Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015 i dzisiaj na farmie są ze mną dwie tuczące się świnki, czyli Maniek
I Pepa.
Nie jestem świnką, ale dzień dobry, witam was serdecznie.
<laughs> i Duszek.
Cześć, witam wszystkich.
Pamiętacie Duszka?
<laughs>
Dawno go nie było. No i poza naszą farmą, gdzieś tam, kurczę, przez telefon z nami rozmawia.
No.
Jest jeszcze Krzychu Węgiel Ślązok.
Duszę, ten.
Siema.
Duszek, poczekaj na mnie, bo ja nie mogę odpalić tego kombajnu.
O, widzicie? Ten Deutz-Fahr jest taki czarny jak, kurczę, węgiel od Ślązoka.
Ale o co tu chodzi, że ja się nie mogę tutaj w ogóle...
Może rozłóż się.
No, rozłożyłem się na Xa i nie mogę...
A header rozłożył?
No, headera pewnie nie rozłożyłeś.
Czekaj.
No, nie rozłożyłeś, teraz rozłożyłeś, bo sondy nie podniosłeś.
Jeszcze sonda.
No, człowiek.
O! A, to jest...
To nie są...
Ej, ale wiesz, że taki kawałek, co przyjechałem, mam już 5%?
Wierzyć.
Nigdy nie wiesz, mój ten towar jest.
Biała czy czarna Scania? Która będzie ładniejsza?
Czarna.
Czarna?
Ale to jest fajny...
No wezmę białą.
<laughs> Okej.
Ale to jest fajne, tu mi pokazuje ten. Taki jest jak w Mercedesie u mnie ten.
No tak.
Czujnik taki. Tylko że tamten jest do parkowania, a to jest pokazuje...
Yes, of course.
No.
A to pokazuje header, jak jedziesz.
Header taki sondy. No.
Jeszcze w końcu.
Kapiszony. O, ty, muszę tam do owiec skoczyć na chwilę.
A kur...
Ale bajer. Podoba mi się ten kombajn. Jestem bardzo tutaj zadowolony, że mogę go dzisiaj operować.
Nie. O bo... Mój...
Uuu, to ja muszę skoczyć tam do tych owieczek. Brrr.
Moje owce chyba zdechły.
<laughs> Też mi się tak wydaje.
Penisy, jak będziecie mieli po 80%, to alarmujcie mnie.
Oczywiście.
Kultura, penisy! Penisy!
A, ty.
To było grzeczne. Jakbym był niegrzeczny, bym powiedział kutasy.
No.
Penis to jest uniwersalne słowo w ogóle.
Ty, no ten Zetor to tu drifty robi, jak się nim jeździ do tyłu. Jakiś popaprany, ty.
Tak go wyszukałeś.
Co za młość jest.
A wiecie, że ostatnio grałem z Adamkiem?
No, mówił mi.
O kurde.
A, pozdrawiam. Kogo to ja miałem pozdrowić? Pozdrawiam Kacpra... Jezu, co to jest? Maz?
Pozdrawiasz Kacpra, no.
Dobra, pozdrawiam Kaspra. Nazwiska nie pamiętam. Znaczy zapisałem, ale nie <laughs> mogę się rozczytać po sobie.
<laughs>
<laughs> Jaki?
Pisze, że jak duszek pazurą.
No. A najładniej to mi wychodzi K, to co było na koszulce.
Jak wiem co.
<laughs>
Jak kaktus.
Tak, dokładnie.
Ja nie wiem, czy ty przypadkiem nie pomyślałeś o czymś innym, ale wybaczę ci to, bo wiem, jaki jesteś.
<laughs> Pomyślałem o kupie.
Aha.
Smacznego.
Głodnemu chleb na myśli, jak to mówią, nie?
Jak była rozmowa o kupie na początku Majka, poranna kupa, no, co zrobię, no.
Aha, i tak ci się skojarzyło.
No.
No.
Panna kupa to był.
Nie no, logiczne faktycznie.
Tak było. Tak było.
Tak mogło być.
Ja nie przypominam sobie takiej zaistniałej sytuacji.
Według moich ustaleń to tak nie było.
Z tymi swoimi ustaleniami to ty się cicho lepiej, bo
Ale...
W ogóle nie wiecie...
ty jak coś...
Wy nie wiecie, co to ustalenia w ogóle, więc czego wy tu pyskujecie?
Fałszywe zeznania.
To nie wiemy?
Ty, tutaj się wszystko na tej mapie przesuwa, zauważyliście?
Nie.
Tak, widzę właśnie.
Nie gram na tej mapie na singlu.
Maszyny się przesuwają.
Tak widzę właśnie.
<laughs>
Nie ma go w grze, ale widzi, nie?
Bo on jest, wiecie, on ma rentgen w dupie.
No ja widzę, że przecież... No.
To jest Illuminati.
<laughs> O kurczę.
Dobra, pędzę, tylko ino, gdzie to, co to i sprzedajemy?
Chodźcie, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba.
Pszenicę.
Trzeba do robi.
Gdzie jest Dairy Fresh LLC?
Tak.
A czy ja tego pola sam nie siałem?
O matko, o Jezus Maria, jak ja tam daleko muszę jechać.
Tak, to właśnie ty to siałeś.
Ojeju, jeju, jej.
Jasny gwint. Nie z tej strony, baranie, gdzie ty jedziesz?
O ja cię.
Ty baranie, ty!
Koluzję.
<laughs> No, podejdź no do płota, kiedy ja podchodzę. Ja muszę sprzedać to ziarno, bo mamy 105 tysięcy na minusie, wiecie, taki wszystko żerne jest.
O kurde, bogato to się.
Ale gospodarz, idź pan w chu.
No nie? Na bogatości.
Z taką robotą.
Jak to się napełniało to wszystko?
Chu, a nie robota.
Takim gospodarzem, chłopie.
A, R. Pszenica. 100. No, sypie się i sypie. Ej, ten mój fotel to skrzypi jak stara kutwa, nie?
No tak jak mój.
Ty nie masz fotela.
Chłopie, byście zobaczyli...
Weź, bo zaraz chałupę rozwalisz.
<laughs>
To u ciebie to nie fotel, u ciebie to nie fotel skrzypi, tylko konstrukcja.
Chłopie, byście zobaczyli mój.
To dach.
Nie, ej, wyobraź sobie, nie? My tam zajeżdżamy do Ślązoka, nie?
Właśnie, ej, ale
A tam spalona ściana, ty.
Ślązok, ty mieszkasz w domu czy w bloku?
Kamienicy.
Na dworcu.
On jest królem na swojej dzielni.
<laughs> Żebyś wiedział.
Król przedmieścia.
Jo, pamiętaj ziomek, jesteś dozorcą na swojej dzielni.
Ale mam fajną przyczepę.
Fajnie.
Ale wiesz co, biała Scania by lepiej wyglądała do tego, więc zapnę sobie białą.
No to mówiłem Aha, a ty jaką wziąłeś?
Ty mówiłeś czarną.
A.
Chciałem wziąć białą, ale mi nie pozwoliłeś.
Nie, no...
Waflu jeden.
Ty, a nagrywamy jeszcze las?
No, ale nowy sezon trzeba zacząć tam, wiesz?
Już?
Znowu nowy sezon.
No, nowy sezon leśny, ty.
Tu jest co tydzień nowy sezon, nie?
No właśnie.
Ty masz co tydzień nowy sezon, kurde, w gaciach.
Nie umiecie go nigdy zakończyć żadnego sezonu.
To są newsy.
No, bez kitu.
Ja, Radia SK.
Ja.
Chyba, kurde, fakty po faktach.
<laughs> No, fakty po faktach.
Też.
No kurde, kto to wymyślił?
Jakiś debil.
Fakty po faktach, no.
No, w ogóle cały TVN kto wymyślił, ty.
No,
No, bez kitu.
Gościu.
ty.
Puszczają Harry'ego Pottera bez przerwy.
No.
Dobra, ale...
Jak puszczą, no, jak puszczą ostatni ten...
Wow, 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 co to? Co? Panie, no...
Pokićkało pana?
Ale...
Sio, bo tu...
Ja to sobie włączę tego.
Bo mnie tu...
Ale jak cicho, jak mam 8, ponad 80.
Sio! O.
No ja też już mam 75, także chłopie...
Chodźcie,
Ile?
A ja mam 90.
chodźcie, mnie was tutaj potrzeba.
A długo będziecie jechać do stówki?
No, 90 zaczynam.
Także niedługo.
No, czyli nie.
No, czyli nie.
No dobra.
Przybądź do mnie, do mnie moja
Czyli bądźcie z
Z której strony
desko.
mnie.
jesteście?
Z lewej.
Aha.
Z twojej prawej.
W najgorszym możliwym miejscu jesteście.
<laughs>
<laughs> Jak zawsze. W dupie.
No oni zawsze w tych najgorszych miejscach są.
O Boże.
A dlaczego jedziesz naokoło?
No bo bliżej.
Bo nie w koło.
Jak bliżej?
Jedziesz naokoło, no bo bliżej.
Jak bliżej?
Nie wierzę w to.
O Jezu, no, bo śnieg, no.
Bo się nie...
A spadł śnieg w Łódzkim w ogóle, nie wiem czy
Ej, w ogóle ktoś... Ta,
No wczoraj
słyszeliście.
u mnie w Turku spadł, chłopie.
też u nas śnieg.
No u mnie też, ale znaczy,
U mnie też.
No we Włocławku to się nie dziwię, nie?
że śnieg z deszczem. <laughs>
A w Sosnowcu tam to już lawiny spadły.
No Sosnowiec koło Włocławka przecież to. Nie, ale no kurczę, ktoś wstawił nawet u mnie ze znajomych zdjęcie na Facebooka rano jak
Jedno przez drugiego mówi.
Ty nie masz znajomych.
wstał, nie? No właśnie. No, rano jak wstał, nie? Zrobił zdjęcie za oknem i wstawił na Facebooka, jak jest śnieg, no nie? Napadało. No co?
O chłopie, jak ty jedziesz?
Czego ty jeździsz po tym zbożu, bandyto? Ile macie procentów?
Co?
Wszystkie.
Aha.
Wszystkie.
To Maniuś, ty poczekaj jeno.
Ja mam 94, także mogę się też
No ale stój, nie widzisz, że ten penis ci blokuje?
A Boże.
Czekaj, najpierw jego opróżnię i potem ty sobie dojedziesz i będzie wszystko w porządku.
Ja dojdę. Na pieszo.
Nie mów tak. No, wypuszczaj.
No.
A to się...
Czy ty masz automatyk, nie?
Aha.
No tak, a...
Zaraz się okaże, że te przyczepy nie obsługują zboża.
<laughs>
<laughs>
A co on tu robi? Gdzie on jedzie?
O, czekaj, ej, stój, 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 stój.
Ty, sypie.
Ale stanął.
Ale, aha, bo to czarne takie. <laughs> Nie widać. No stoję, ty.
Jak murzyn.
Dobrze, to nic nie jeździ.
Jak ten, jak Krzysiu, jak przyjdzie
Ale na pierwszą...
Ej, w ogóle droga to chyba jest z GTA wycinana.
ze szkoły.
Zobaczcie na nią, jaka ładna.
Uwaga, idę przejść drogę.
Ale dlaczego na pierwszą przyczepę nie nasypało?
W dupie byłeś, gówno widziałeś tam.
Bo na pierwszej... Tak.
<laughs>
No bo źle podjechałem, no. Nie widziałeś, że delikatnie było źle.
Pierwsza jest moja.
No, pierwsza jest Mańka. Tam przyjmuje tylko z klasa.
No. Takie...
Dobra, dużo jeszcze tego masz?
Nie.
Ile to ma pojemności? A, 14,5, dobra.
O ty bambaryło. Zobacz, już się wypróżnił. Teraz proszę pode mnie podjechać.
O ja. O ja.
A ty to musisz już spuścić. O, leci.
O!
Pięknie to zrobiłeś. <laughs> Pięknie, naprawdę pięknie.
No. Nikt tak nie umie wysypać jak ja.
Dobra, bo mi tu Scania kopci na dwie rury, a ona stoi odpalona i spaliła cały litr. Na bogatości. U, jakie lusterka ma! Szkoda, że w słupek wjechałem, ale to cicho.
O, jaki ładny klas.
Coś takiego nie widział jeszcze.
Zauroczony.
Ty Frędzlu jeden. Kurczę, kurczę, ale muszę daleko jechać, nie?
Kujcie.
Zobaczcie sobie, na sam dół mapy po prawej stronie tam jest skup. I tam muszę jechać. No jasny kit, ta
Lol.
O.
Scania w ogóle nie skręca!
Ale to masz autostradę, tam niedaleko dojedziesz.
Panie, to koło autostrady nawet nie leżało. Jak Desperados obok tequili.
Dojedziesz?
Co ty chcesz?
Co?
Czego stękasz?
Ty coś powiedziałeś, ja się pytam, co mówiłeś, a ty co sękasz?
Dlaczego Danuta stęka?
Mówię, że koło... Bodanuta.
Bo robi kupę.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kolega wczoraj sam to powiedział, nie? Ja się zacząłem śmiać, a on nic.
Czyj kolega?
A on dopiero po 10 sekundach załapał, że tam jest ta stęka, nie? I dopiero to załapał, że dlaczego ona stęka. Bo robi kupę, no.
Cio, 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 tu dojechać, gdzie tu, bo tu ślepy zaułek mnie czeka.
Boże, jakie te pola wielkie są. Matko Bosko, tu trzeba nad 5 kombajnów jechać, a nie na 2.
Co możesz nawet na dwa jechać.
Aha, no to dzięki.
Jak ci się chce.
Na dwa naraz możesz powiedzieć.
Krzysiu, jem zupę. Aha, to, smacznego.
A dzisiaj jadłem pomidorową z rosołu z niedzieli.
Ja jutro mam wolne.
Ja też. He, ha, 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 ha.
Fajnie jest.
A ja nie.
To nie idziesz, Krzysiu, do szkoły?
<laughs> Debil.
Nie.
Ale za to w przyszłym tygodniu mam środę, czwartek, piątek wolny.
Ja też nie. No właśnie.
Ha.
O chłopie, to jutro musimy nagrać coś.
No hopie, no pewnie, jutro cały sezon od razu nagramy. Te czujesz tak w jeden
Nie, to jutro do mnie nagramy.
Jutro nowy sezon złożycie.
dzień cały sezon?
<laughs>
Nie, już mamy złożony, ale czujesz tak...
Już dawno... O, cicho, Krzysiu, teraz muszę ci przerwać.
Ale ej, jak wam tak to długo idzie, nie? To wy musicie już zacząć jutro składać nowy.
<laughs>
I w ogóle to...
A jaki to macie sezon?
Polski.
Realia wsi, nie? Tak to będzie.
Realia wsi.
A modpack wydaliście?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie,
A
A po co ci?
bo to jest...
wydajecie?
Nie, po co?
Oni nie wiedzą jak.
Sami będziemy grać. <laughs>
Nie no, jak będzie coś więcej do roboty, to tam zaprosimy was tam, żebyście pozwiedzali.
Nie, no.
A my nie skorzystamy.
Nie, no.
<laughs>
A, no to...
Chodzi mi o to, żebym sobie pograć na singlu.
A.
No dobra.
No nie.
Nie no, modpack będzie, ale najpierw będę robić... No, będę robić to, co będę robić. I mody pojedynczo będę tam wybierać, coś tam powiem o nich i można będzie pobierać je sobie.
Nie.
Aha, i z tego się robi modpack. Ciekawy.
No on tak robił właśnie, tak długo robili, że chyba właśnie w ten sposób on też składał.
Nie robiliśmy go długo, bo dużo było, proszę ciebie, tych problemów.
No, no. Tak.
Bugów.
No, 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 no.
No, no.
Naprawdę, niektóre...
Chyba ze stolcem, ty. Luźny był.
Dobra, kurde.
Boston.
A powiedz mi, mapę też coś tam będziesz prezentował? Jaka tam w ogóle, na jakiej mapie?
<laughs> Oryginalna.
<clears throat> Nie.
<laughs>
Westbridge Hills.
Nie.
I tam Ursus T360.
A wyobraźcie sobie, że niektórzy tak grają.
No.
No.
Taki maniek na przykład.
No. Maniek najczęściej.
Ja gram... Mój amerykański sezon zostaje taki, jaki jest. Dalej będą odcinki.
A ja mam nowy. Z klasa będę robił.
Ten robi z klasa.
W ogóle <laughs> skapiłeś to.
Co?
Ja ten.
No ten sezon z markami nie różnych rodzajów, tylko te same.
No.
No bo kurde nie ma chłopie nic innego normalnie ciekawego.
I na jakiej marce robisz? Waflu?
Ja robię na Klaj coś tam, niemiecka.
Na czym?
Kurde, zaraz ci powiem, jak się ta
Aż
A nie Waltra?
mapa
mi się... Na Bierholmie robi.
Nie.
Na Waltrze zrób.
Aż mi się szczać zachciało.
Gdzie to jest?
Już to nawet nie wiesz, jak się...
A chodziło ci o markę czy o mapę? Bo już, no, dobra, nieważne.
Ty z nim się nie dogadasz. On tam tylko po śląsku umie.
Ale co, kurde? Pytaliście się, jaka jest mapa, no to wam chcę powiedzieć.
Nie, jaka marka?
O klas.
A, klas.
Boże, co za gościu. Co za złodziej.
A mapa jest Klein Schellheim.
Miałeś zrobić na Waltrze, bo tam ci w ankiecie wyszło.
Właśnie, ale chłopie, z tego jest mało rzeczy.
<laughs> Ale on robi ankietę po to, żeby olać tą ankietę, nie?
No.
Nie no, klas jest drugi, no to...
No to tak, no to trzeba wybrać drugie miejsce, bo...
No.
Ja pierdykam mnie. Co gość.
Tylko na Śląsku takie rzeczy.
Tylko na Śląsku, no.
Dlatego ja nie robię ankiet.
Wiesz, Krzysiu, chcesz herbatę? Nie, no to ci zrobię.
<laughs>
No. Albo chcesz herbatę? No nie no, kawy się napiję.
Ale Krzychu, a przecież <laughs> założyłeś swoją własną stronę, tak?
Krzysiu, chcesz pierdol? Nie, no to ci damy. No bo spuścimy.
Jaką stronę?
No to chyba podobno założyłeś swój własny fanpage.
No.
To założył?
No to dlaczego tam nie dajesz informacji tylko na ekipie?
Bo tam ma tylko dwóch członków.
<laughs>
Siebie i ciebie.
Ja daję tu i tu, bo ja też sobie Facebooka założyłem, żeby mogli mnie tam zapraszać i tego.
Ale nie, on założył fanpage'a i nie wiem po co, nie?
Żeby był, no.
Skoro jest jeden nasz wspólny.
Jeszcze wam zdradzę, kto robił mu w ogóle grafikę całą.
Ty.
Ale tam przecież było napisane, kto robi, więc nie...
Raksa.
Nie.
Nie.
Ło! Ło!
O wariot, no wariot, no wariota nikt nie widział, no.
Widziałem.
Ja zawracam, patrzę, a ten mi tu śmiga, nie? I mówię, dobra, jedź, jedź, proszę, bytę.
O, ty zawracasz, ej, ty zawracało ci coś w głowie chyba. No nie, przecież ja stoję.
A właśnie, Alloc, 90%, 92%.
No właśnie przyjechałem, żeby napełnić, ale ten wafel jeden uderzył we mnie, rozumiesz to?
Dobrze, przepraszam.
No i co mnie to obchodzi? <laughs>
Dobra, wychodzę stąd.
Dupie mam twoje, przepraszam.
A to pojemną masz tę dupę.
No chyba. No nie?
<laughs>
No i Alloc, kupujesz ten oficjalny dodatek?
Hop, ze dwie stodoły. No chyba tak, no ten dodatek chyba kupię.
Uwaga, uwaga, ludziska.
Zetory mnie.
Zapraszam was na sezon Realia Wsi, który prowadzę razem z Krzysiem Ślązakiem.
A teraz zapraszam do siebie.
Bardzo... No.
Możecie iść zostawić w dół.
Zapraszam, zapraszam.
Ale naprawdę ja się narobiłem, no Krzysiu też, ale żeśmy się narobili, żeby to skompletować, żeby to wszystko w miarę realnie wyglądało jakoś.
Dobra, Maniek, jak przejedziesz, skręcisz, to wysyp się od razu, nie?
No.
Bo ja już stąd...
Nie będę się wysypywać, bo ja jeszcze nie jestem.
Bo ja stąd idę i nie zamierzam tam wracać.
No to nie, no to do widzenia.
Ale wiecie, bo coś się zepsuło chyba.
Matko bosko.
Z czym?
A i się naprawiło, no i co, wafle?
<laughs>
Ale co się zdupcyło?
Szachmada to iści. Ej kurde, nie ma jakiegoś bliższego skupu?
Co tu jest tak krzywo?
970. A tamto? Walej. Gdzie to jest? Łowa, nie, to już lepiej tam jechać.
Ty, Maniuś, pamiętasz, jak wczoraj gadaliśmy o tych dzieciach, co mówią, że mają 13, 14, to naprawdę mają po 10, nie?
To. No bez kitu.
To pisze do mnie taki typ wczoraj, nie?
No.
Czy pogramy razem, nie? W tego, w LS-a, nie? I się pytam, ile ma lat. On mi pisze, że 15. Wchodzę na jego profil, a tam uczęszczał do szkoła podstawowa, a po zdjęciu to tak na 10-12 lat wygląda.
<laughs>
Znaczy,
I urodzony w 2002, nie? Czyli 12 lat ma.
wiecie, jak ja sprawdzam ten, czy ktoś jest, jeśli na dany wiek, bo na przykład na swoim profilu ma załóżmy 16, a ja się go pytam w prywatnej wiadomości, który jest rocznik.
13.
No i?
Bo nie powiem, ile ma lat, i nie zapytam się, ile ma lat, tylko który rocznik. No i czasem się pomylą.
No. Ale ten... Mi też strasznie głowę zawracają ludzie, bo piszą do mnie naprawdę, jeśli chcą, mają jakieś tam propozycje, no dobra, wykorzystam sytuację, że powiem do widzów też i moich, którzy tu teraz oglądają mnie, że naprawdę na tym Facebooku, jeśli coś macie jakieś ważne pytanie albo jakąś sugestię co do odcinków, to wtedy piszcie, a nie piszcie na przykład, nie wiem,
Ja mam jedną sugestię.
nie piszcie na przykład, nie wiem, cześć Maniek, jestem twoim fanem, tak jak ostatnio było i pisze ktoś, że
Jeden i musi się nie pochwalić.
kurwa, przejrzałeś mnie i tego. I pisze na przykład ktoś, co robisz, albo czy pogramy w ETS-a.
Ta Scania nie ma hamulce w ogóle, nie?
A ja to mam codziennie, codzienność.
No, także nie piszcie mi tego, bo naprawdę ja jestem trochę zabiegany i ciężko mi jest, żeby jeszcze odpisywać.
Zabiegany chłopak.
Zabiegany do kibla.
No. Jeśli chcecie zagrać, to piszcie na maila.
Tam trochę szybciej biega.
Zabiegany w sensie masz sraczkę, tak?
Dobra, na odcinku powiem u siebie, bo to kuźwa tutaj nawet się łowić nie mogę.
No mów, mów, damy ci się wypowiedzieć, no.
Dobra, ja nawet nie chcę teraz nic mówić. Tam cześć.
No i bardzo dobrze, bo cię nikt nie słuchał.
No i ja nie będę się odzywać, no i ja wychodzę z tego pomieszczenia w ogóle i tyle.
Tam są drzwi.
To puść pracownika.
No i dobra.
<laughs>
<laughs>
No i ja wychodzę, no i tak.
No ja.
Srała.
Nie no, fajnie, że tylko to napisałeś, no.
<laughs> Srała baba do
Bo tak naprawdę.
No i dobra, ja wychodzę, no bo zrobię to w końcu, no bo...
No dobra.
Mogłeś zmienić, ej, mogłeś zmienić czcionkę.
Tak?
A co, napisał, że wychodzi, ja?
No, mogłeś zmienić czcionkę, jak pisałeś.
On tak zawsze robi.
A teraz taka ściema, że niby go nie ma.
Też tak mówię. Nie, nie, teraz taka ściema, że on nie będzie się do nas odzywał, wiecie, nie? Wychodzę!
No wiadomo.
Ale nie, tak wcisnąć dziewiątkę, to on cały czas tak jest, siedzi w tym kombajnie, jedzie.
No widzę, przecież napisał nawet.
<laughs>
<laughs> Duszek, trudno, żeby wyszedł i napisał, nie?
Wychodzi. No nie, no, są czasem takie haki. Takie Illuminati, wiesz, rozumiesz. Jak to...
Maniuś, powiedzcie mu coś śmiesznego, to on zacznie, przestanie. Albo na przykład teraz, a Maniuś pewnie się teraz tam śmieje za mikrofony, że se poszedł.
Lubię, gdy wychodzisz i...
<laughs>
No Maniuś, no nie bądź taki.
Cicho, jak jest i przeczyta, to zacznie się śmiać.
Maniuś, Maniuś, kici, kici, kici.
Napisałem żart w jego stylu.
Chodź, Maniuś. Maniuś, patrz, patrz,
Maniuś, cip, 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 dzieciaczki czekają, chodź. <laughs>
wyślę ci Natalię na Facebooku, Maniuś.
Jaką Natalię?
A nie znacie. <laughs> A zaraz się odezwie. Kurde, no. Czemu to nie działa? <laughs> I on jakiś zepsuty jest dzisiaj chyba.
No, zepsuł się.
Zawsze to działa na niego.
Chłopie, no jakby cię tyle godzin już sraczka trzymała, też byś już zepsuty. Maniek. Maniek.
Znów się zepsułeś i wiem, co zrobię.
Zrobię.
Zamienię ciebie
Mienię cię.
Ja muszę was chyba właśnie zamienić na nowszy model.
na lepsze.
<laughs> Ej, a ostatnio mi się pełno ludzi pyta, czy nie poszukujemy członków do ekipy, nie?
No mnie też się pytają.
Poszukujemy.
Dlatego ja zakładam rekrutację, ale tylko ja.
Tak. Jak co? Co ty chcesz?
No ty też możesz.
Co ty gadasz, człowieku? Co ty gadasz? Ty też możesz, pedo.
O czym ty teraz bredzisz?
No, że rekrutowałem to zawsze zazwyczaj ja ludzi.
No dobra. Zostawię to dla ciebie.
No ty głupi jesteś.
Możesz to na Facebooku zrobić.
Jak to? Jak ja do Aloka napisałem, to Alok mi odpisał, a nie Duszek.
Niech będzie, że Facebookowicze mają lepiej.
No dobra, ale na przykład Majka ja wziąłem do ekipy.
Mańka, ty wziąłeś?
O.
Tak, ja wziąłem, bo on do mnie napisał.
Mańka wszyscy brali.
<clears throat>
Brat po bracie na jednym warsztacie.
<laughs> No nieźle.
<laughs> Nie, Maniuś?
No.
Się czuję,
Maniuś.
Pogadane.
znaczy...
Ojej, no biedny ten Maniuś się nie odzywa do nas. O, Tio, teraz chce mnie najechać. Patrzcie go, ty! Jaki wariat. Jak mnie zobaczył, że stoję mu przed headerem, od razu przyspieszył, nie? O ty! Zawraca, ty! Jak ten.
Na rondzie.
Nie, jak...
No popęd.
Matador.
Popęd.
Seksualny.
No. Matador to był taki kombajn chyba, klas bodajże.
Ty jest. Dobra. Kończymy ten odcineczek. Także no. Także się tego. Do następnego i trzymajcie się. Cześć.
Na razie, cześć.
Cześć.